Witam, jesteśmy w ostatnim rozdziale aktu pierwszego.
Alive.
Goniło nas wielkie koło zębate.
Ass cheeks had bones that could be broken.
I teraz znajdujemy się bardzo, ale to bardzo wysoko. R, chwyć, dobra. Pyk.
It's a climb. Thing is holding on by an ass hair.
Lewa, prawa, lewa, prawa. Gdzieś zapierdzielam, tylko nie wiem jeszcze gdzie. Ale tu jest strasznie wysoko, jak się spierdzielę, to będzie wał. Dobra, R, skocz.
Bridge key. Looks sturdy enough.
I lecimy.
To find out.
Hot, hot, ah! Damn it! Now!
Żeby się łapy nie palą. Dobra, wykryto zasobnik. Pyk. Mam amunicję czy nie mam?
Man, we had no business surviving that.
Nie mam, wypadałoby dokupić.
Some good and kind deity somewhere wants to see us pull out of this.
I dopalacz też. Punktów mam dużo, to tam się nie martwię.
Call it of luck. The sea of misfortune.
I czemu idę tak powoli? Dobra. Zapierdzielamy pod górkę. No ależ tu wysoko.
Whoa, ugly alert!
Jeszcze cipki jakieś, Boże. Cipki! Dobra. Przeskakuj. Ja się stąd zrypię, o. Fajną broń mam. Ale na razie nie będę jej używał. Albo użyję. Uwaga. A nie, to nie jest to. Ja myślałem, że to będzie jakaś rakietnica. Ale i tak dobra. Mocno napierdziela. <clears throat> Ale mam zachrypnięty głos. Dobra, już jest okej. Siema. Strzelił pedał. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Ale w nich wjadę.
Vultures! Grab some cover! Tenacious sons of bitches, I'll give them that!
Jak wbita. Haha. Łoj. Ale przeskoczył jak parkour.
Goom's copter is damaged! He's going down!
To wy do mnie, panowie?
If we're lucky, we can patch that bird up and get ourselves right out of here.
Dobra, coś ich zeżarło.
Feeling lucky now?
Yes, the fates have delivered me a spectacular bounty of great fortune.
I wpieprzamy się do jaskini. Jaka fajna jaskinia.
Huh. Look at the size of that.
No wielkie i to w cholerę właśnie wielkie.
Nuts. I've located an exit on the far side of the cavern.
Haha. Fajnie to wygląda, widoki są niezłe naprawdę. A ja sobie jadę na dupie. Dobra, przeskakujemy. Ciekawe, czy w ogóle mnie dobrze słychać.
So, how are you doing with keeping that logic code from taking over?
Ja tak nagrywam, mówię, mówię, a nawet się nie przysłuchałem, czy dobrze mnie słychać.
I am engaged in an endless struggle to maintain dominance of my own mind, thank you.
Dobra. Lewa, prawa, idziemy po jakieś lianie jak Tarzan.
Well, try and make jokes, maybe. Use sarcasm. AI can't read it.
Might help keep you in the driver's seat. Just saying.
Pyk, pyk, dobra. Ja, czaszki, coś ich zeżarło.
Yes.
Co za pech. Dobrze, że na razie tu nikogo nie ma. Łoj. Łoj i mamy jądra jakiegoś gada.
Oh, man. What exactly are we looking at here?
Co to właściwie jest? Jakbym wiedział, to bym ci powiedział.
Looking at a nest.
Gniazdo.
Well, then, let's just hope the mamas hold up in new digs.
Tak, mamuśka jest gejem.
Only way out of here is through 'em.
To rozpieprzamy jaja. Full auto, napierdzielamy. Dobra. Idę pierw tutaj. Tylko przez te pieprzone jaja nic nie widać. <clears throat> No i rozpieprzam jaja. Ktoś nie będzie miał potomstwa.
Dead end over here.
I czym on mówi o mamuśce, a gdzie ojczulek?
Tell me that was you.
Oj, tak, powiedz mi, że to ty. Tak, to napieprza mi w brzuchu.
Double time, get out of here!
Quickly!
Man, oh man, oh man, oh man. Make like a Kaiser and roll!
Gdzie mam uciekać, aż te głosy mnie straszą normalnie.
Hope whatever made that sound isn't feeling maternal about these rotten eggs. Whatever it is, it's pissed, and it's right behind us!
Dobra. Jakoś tam żeśmy uciekli, ale... O, ale zlagowało. Ale jak widać, czas leci. A ja mam uciekać i nie wiem, czy zdążę. Pod góreczkę sobie biegniemy. Tralalala. A ja sobie biegnę i zwiedzam. Fajnie to wygląda. Ale nigdy nie lubiłem misji na czas. Ale chyba zdążę.
Come on, fix this thing!
Run, tak, napraw, już naprawiam, patrz stary. Jestem MacGyver normalnie.
Simple repair.
Brag when we're airborne, okay?
Jestem, patrz, MacGyver, pyk, już naprawił, a ja?
Latch on!
Dobra. I lecimy. Nie śpimy, nie śpimy, lecimy.
Telling you, hell of a fishing hole down there. Gotta be some big ones down yonder.
You're about to see for yourself. We're too heavy.
Nasz sęp za dużo waży, spadamy.
This vulture's going down.
To co tam się kryje, kurde?
Ah, don't tell me that shit!
Lol.
A giant cloud of impending doom right behind us!
Co tam jest?
Great, the train's leaking fuel. Shoot it!
Jakiego pociągu? I w ogóle co to nas goni, jeśli tu nic nie widać? No tam jakaś bestia była. Ale olbrzymia jak cholera.
Yeah, I got it! Big Mama Bad Britches is off our ass!
Tak, gdzie tatuś?
Glad to hear it, because we are going down.
Mayday, mayday, spadamy.
No, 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 no!
<clears throat> No i przeszliśmy rozdział. Akt pierwszy mamy za sobą. Jak widać, za chwilę zaczniemy akt drugi, do którego bardzo serdecznie zapraszam. Cześć, na razie.